Cześć, świadomy sukces, Irena Dudek. Ciężkie życie biednego dziecka w szkole podstawowej i średniej. Dzieci momentalnie wyczują, z jakiej rodziny dane dziecko pochodzi. Te z bogatszych rodzin mają lepsze poważanie wśród nauczycieli. Taka jest prawda. Oczywiście nie u wszystkich. Te z gorszych rodzin nie mają łatwo. Muszą się przebić przez ścianę lekceważenia, gorszego traktowania przez rówieśników i czasem, nawet nierzadko, przez nauczyciela. Nie każdy nauczyciel wykonuje swoją pracę z powołania. Dzieci z gorszych rodzin z reguły mają gorsze warunki do nauki domu, w domu. Nie mówiąc już o dodatkowych lekcjach. Nie ma na to pieniędzy. Kto im za to zapłaci? I tak to koło życia się kręci. Taka jest realna prawda. Pomyśl nad tym, zastanów się. Kliknij w link i pobierz, jak zrealizować świadomy sukces. Pozdrawiam.